Witam Państwa serdecznie. Bardzo się cieszę, że będę mogła dzisiaj poruszyć temat kompetencji społecznych dotyczących funkcjonowania w szkole. Ja nazywam się Sandra Kalista, jestem psychologiem, pedagogiem. Na co dzień prowadzę trening umiejętności społecznych. Pracuję również ze studentami oraz prowadzę szkolenia dla nauczycieli. Myśląc o kompetencjach społecznych albo właśnie o sukcesach ucznia w szkole, mamy na myśli to, że dobrze zdaje testy, dobrze radzi sobie ze sprawdzianami, uzyskuje duże wyniki właśnie jeżeli chodzi o funkcjonowanie poznawcze. W mojej ocenie tego wszystkiego, czyli tych dobrych ocen, dobrych wyników testu nie byłoby, gdyby nie odpowiednio działające kompetencje społeczne. I myślę, że one są sukcesem do tego, jak dziecko funkcjonuje obecnie w szkole, ale jak też będzie funkcjonowało w przyszłości. Mówiąc o umiejętnościach społecznych, mam tutaj na myśli szeroki zakres kompetencji, szeroki zestaw zachowań i postaw, który umożliwia człowiekowi skuteczne funkcjonowanie właśnie w społeczeństwie. Buduje też oczywiście zdrowe relacje z innymi i ma tutaj ogromny wpływ na to, jak radzimy sobie z różnymi sytuacjami trudnymi. Obszary, które warto wspierać, jeżeli chodzi o szkołę, to mam tutaj do zaproponowania ich 8. Chciałabym bardzo krótko omówić każdy z nich i powiedzieć, dlaczego właśnie w obszarze szkolnym jest ważny i istotny. Zaczynając od emocji. Emocje to taki obszar, gdzie oczywiście stawiamy na to, żeby dziecko potrafiło je rozpoznawać, ale to też najprościej mówiąc, inteligencja emocjonalna, rozumienie emocji swoich i innych, rozumienie reakcji swoich i innych, umiejętność rozróżniania emocji u siebie i u innych osób. Współpraca i tutaj wydaje nam się, że w szkole mamy ogrom okazji do tego, żeby współpracować, żeby współdziałać, żeby robić coś w grupach. Bardziej chodzi mi tutaj w tym obszarze o to, żeby dziecko wiedziało, jak w tej grupie może funkcjonować, że on ma okazję do tego, żeby przedstawić swoje pomysły, żeby zaproponować jakieś nowe rozwiązania, być może, żeby tylko wykonać zadanie, które ktoś mu zleci, a czasami być w tej grupie też liderem, czyli rozpoznanie swoich ról w tej grupie i we współpracy. Asertywność, czyli umiejętność mówienia nie, ale też umiejętność argumentowania swoich decyzji, swoich wyborów, Stawianie też granic, umiejętne stawianie też granic, nie w sposób agresywny, ale też nie w sposób taki uległy, czyli pozwalający na przekraczanie właśnie tych granic. Radzenie sobie w sytuacjach trudnych, o których słyszymy, że na terenie szkoły jest okazja się zmierzyć i jest okazja się spotkać, czyli i z kwestią oceny, kwestią przemocy, z kwestią hejtu. Dzieci spotykają się z tymi sytuacjami i czy już posiadają umiejętność radzenia sobie z nimi, chociażby to, żeby poszukać odpowiedniego wsparcia, poszukać osób, które mogą udzielić pomocy. To jest w tym radzeniu sobie w sytuacjach trudnych też niezwykle ważne. Empatia, czyli ten obszar taki, w którym odbieram, że trzeba trochę poszerzyć swoje horyzonty, żeby zrozumieć emocje innych, odczucia innych, ale też perspektywę drugich osób. Normy społeczne, czyli taki obszar, o którym słyszymy, że jest potrzeba tego, żeby dzieci je przestrzegały, żeby dzieci je rozumiały. I są tutaj oczekiwania duże, jeżeli chodzi o normy, ale też to taka umiejętność, aby być elastycznym w tych normach, dobierać je do odpowiedniej okoliczności, sytuacji i do osób. Samowiedza i samoświadomość, taki duży kawałek tego, który bardzo wpływa na poczucie własnej wartości, który ma tutaj wpływ na to, jak będzie wyglądała nasza samoocena, bo to nic innego jak taka wiedza o sobie, czyli wiedza o tym, co jest dla mnie dobre, jak ja zareaguję, co lubię, czego nie lubię, co wybiorę. Umiejętność właśnie wybierania pomiędzy różnymi rzeczami jest niezwykle ważne, żeby w tym obszarze dziecko dostało na terenie szkoły duże wsparcie. No i komunikacja, czyli umiejętność zgłaszania potrzeb czy pomocy, czyli taka stricte werbalna, ale też niewerbalna, w umiejętność odczytywania komunikatów niewerbalnych, umiejętności odpowiedniego interpretowania zachowań innych. Zastanawiamy się teraz, jak pracować z dziećmi, jakie wsparcie nauczyciele mogą okazać, ale też osoby pracujące właśnie w tym zakresie wsparcia w szkole, co mogą robić, żeby dzieci umacniać w tych umiejętnościach społecznych. Bardzo ważnym obszarem jest tutaj praca kooperacyjna i praca grupowa. W pracy kooperacyjnej nie mam tutaj na myśli tego, że pojawia się rywalizacja, tylko właśnie, że jesteśmy całością, jesteśmy grupą, przynależymy do grupy i wspólnie możemy wykonywać różne zadania. I tak w klasie, w takich sytuacjach typowo szkolnych, typowo lekcyjnych, nauczyciel może wprowadzać zadania w parach, w grupach, myśląc też o tym, co jest w punkcie kolejnym, o tym, żeby rotować tych partnerów i żeby urozmaicać te pary i te grupy, tak żeby dzieci miały możliwość kontaktu ze wszystkimi, żeby właśnie nie pojawiły się sytuacje izolacji i odrzucenia. Strategie typu pomyśl, porozmawiaj i podziel się, czyli dawanie takiej przestrzeni na to, żeby przedstawiać swoje pomysły, żeby dzielić się swoją kreatywnością właśnie w takim trybie, że to nie jest przekrzykiwanie kogoś, że to nie jest nieszanowanie czyjegoś zdania, tylko właśnie w takiej strategii tego, że najpierw pomyślę, porozmawiam i się tym podzielę. Modelowanie i omawianie emocji to kolejny pomysł, jak pracować z dziećmi. Oczywiście przez własne modelowanie, przez własne pokazywanie chociażby tego, jak radzę sobie w sytuacjach trudnych, jest świetnym sposobem na to, żeby u dzieci to utrwalać i poszerzać. Historie społeczne, które mogą być dobrym takim powodem do tego, żeby rozwiązywać sytuacje konfliktowe, żeby rozwiązywać sytuacje trudne, które pojawią się w klasie, można świetnie to przeprowadzić nie tak wprost, ale właśnie na historyjkach społecznych. Nazywanie emocji to bardzo ważne zadanie i nas dorosłych, i nas specjalistów, ale też dzieci, dlatego że ich nazywanie emocji pomoże i im, i nam dobrać odpowiednie wsparcie. Aktywne nauczanie asertywności i rozwiązywania konfliktów. Czyli tutaj bardzo ważnym obszarem jest to, żeby właśnie stawiać granice. I te stawianie granic albo przestrzeganie granic innych można robić w sposób dramowy. Odgrywanie scenek, wchodzenie w rolę. To jest taki bardzo duży zasób, gdzie ja mogę zawsze coś zachować dla siebie i wyciągnąć po tym zadaniu. Język ja, czyli mówienie w kontekście tego, co potrzebuję, jak widzę daną sytuację, z czym jest mi trudno, nie oskarżając i nie oceniając innych, tylko zawsze w komunikacie ja. Procedura rozwiązywania konfliktów. Taka zasada klasowa, która może ułatwić, jak rozwiązać dany konflikt krok po kroku, jakie kroki trzeba przejść, żeby go rozwiązać, jest istotne i bardzo ważne, żeby nie zdarzyło się coś impulsywnie, z wielkim chaosem, właśnie jeszcze pogłębiając i poszerzając dany konflikt. Konsekwentne relacje i konsekwentne działanie w relacji z uczniami jest niezwykle ważne, żeby mieli poczucie bezpieczeństwa, mieli poczucie tego, że spodziewają się różnych zachowań nauczyciela, wychowawcy, które pomoże im rozwiązać konflikt, ale też świetnie zaobserwować zachowanie nauczyciela, w który na przykład w asertywny sposób komunikuje się z uczniami.
Jaka jest rola nauczyciela w tym obszarze? To przede wszystkim relacja. Wszystko to, o czym mówiłam, nie zrobimy sobie bez relacji. Jeżeli nasza relacja z uczniami będzie tylko w kontekście przekazania wiedzy, wysłuchacie, ja mówię, to może nam się ten tryb i ten sposób nie udać. Bardzo ważne jest to, żeby nawiązać, pogłębiać, żeby poznawać ucznia, żeby być ciekawym jego, żeby okazywać mu wsparcie, być uważnym na to, jak się zachowuje, ale też co nam komunikuje. Ta relacja jest niezwykle, niezwykle istotna i jest czynnikiem, który będzie współpracował z każdym następnym. System wsparcia, czyli rola nauczyciela jest taka, żeby przekazać uczniom, że jestem tu dla ciebie, że zawsze możesz na mnie liczyć, że jeżeli ja nie będę potrafił ci pomóc, to znajdę osoby, znajdę instytucje, które dadzą ci ogromne wsparcie. Relacja i system wsparcia są niezwykle zależne od siebie. Jeżeli tej relacji nie będzie, a będziemy tylko podsuwać ulotki z tym, gdzie dziecko może się zgłosić, jeżeli będzie czuło jakąś trudność albo będzie czuło, że coś jest z nim nie w porządku, gorzej się czuje, ma jakieś trudności, no to tutaj może to nie zagrać, dlatego że kwestia zaufania też nie będzie uregulowana. Inspiracja i otwarcie, i tutaj te dwa punkty też są niezwykle ważne i się łączą. Inspirowanie sobą jako nauczycielem, ale też możliwość do tego, żeby dzieci inspirowały siebie nawzajem. Być otwartym, punkt kolejny, na ich propozycje, być otwartym na czasami to, że one mogą widzieć coś zupełnie z innej perspektywy. Nie w kontekście oceny tego, nie w kontekście zamykania i szufladkowania tylko tego, tylko właśnie z taką otwartą głową, z taką otwartością do tych młodych ludzi, to pokazuje, jak oni są dla nas ważni i istotni. Wiemy, że szkoła jest tym naturalnym laboratorium życia społecznego i dzięki wsparciu nauczycieli, dzięki otwartości uczniom możemy poszerzać kompetencje społeczne, które są właśnie kluczem do tego, żeby potem uzyskiwać to, na czym zależy nam równie mocno, czyli umiejętności poznawczych i właśnie tych wyników szkolnych, ale pamiętajmy, że pierwszym krokiem jest wzmacnianie kompetencji społecznych. Ja bardzo Państwu dziękuję za wysłuchanie mnie. Zapraszam też na wysłuchanie kolejnych prelegentów i konferencji. Życzę wszystkiego dobrego i być może do zobaczenia.